Lecimy z drugą częścią Bez Sumienia 2. Zmierzamy do kościółka. Do części drugiej podchodzimy uzbrojeni, ponieważ w kościele czeka na nas dużo wirali, kamienny łeb i kwasumet. Ja wbiłem tam z bestią i to był moment, jak wszyscy padli. Streszczenie pierwszej części Bez Sumienia. Poznajemy Daga, oczywiście ma problem, musimy się dowiedzieć, co z jego ludźmi. Okazuje się, że wszyscy nie żyją, a Dag nam wszystkiego nie mówi. Po pokonaniu wszystkich nieprzyjaciół idziemy bliżej wejścia i tam znajdujemy poszlaki.
Ostatni, kurwa.
A po prawej stronie zauważymy pełno zmasakrowanych ciał.
O matka, biedacy. O co tu chodzi? W co oni kurwa grają? Tak, znalazłem więcej twoich ludzi. Zamordowanych, ale to nie ma nic wspólnego z bestią. Coś już wiesz?
Mam kilka podejrzeń.
No to się nimi może podziel.
Spokojnie, dorwiemy tych drani, ale musisz dać nam trochę czasu.
Robi się coraz ciekawiej.